Radnych, pracowników Urzędu Gminy i otwieram czterdziestą dziewiątą sesję Rady Gminy. Jest to sesja nadzwyczajna zwołana na wniosek pani wicewójt podanym porządkiem obrad. Radni ten porządek obrad otrzymali również. Przypomnę, że jeżeli by Państwo chcieli coś ingerować w porządek obrad, to musi być to za zgodą wnioskodawcy, który złożył wniosek o przeprowadzenie sesji nadzwyczajnej. Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi do porządku obrad? Jeśli nie, to nie widzę. Będziemy procedowali dzisiejszą sesję z porządkiem obrad przekazanym Państwu. W tym tylko tutaj jest jedna kwestia. Dokonamy zmiany w kolejności podejmowania uchwał. Pierwszą uchwałą, którą się zajmiemy, jest to uchwała zmiany w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I jest nas dwunastu radnych dzisiaj na, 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 na sali, także jesteśmy prawomocni do podejmowania uchwał. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? Proszę bardzo. Nie widzę. Proszę włączyć urządzenia rejestrujące głosowanie. W takim razie już mamy... Pana Królikowskiego nie ma. Być może pan Królikowski wyszedł. No właśnie. No trudno. W takim razie, proszę Państwa, jeżeli nie ma głosu w dyskusji, proszę bardzo.
Nie, nie, nie a propos. Mam pytanie a propos drugiego punktu. Chodzi mi o te dodatki węglowe. Była taka, jest taka teraz um, informacja w mediach się pojawiła, że um, cena węgla, tak zwana ta, ta, no, dla mieszkańców, czyli te dwa tysiące za tonę, okazała się wyższa jak cena węgla, która jest na składach. Czyli ten węgiel tak potaniał. I mam pytanie takie, bo, bo tam było taka, taka no, niebezpieczeństwo, że gminy zostaną z węglem, tak mówiąc kolokwialnie. I mam pytanie, czy pani wicewójt, czy my po prostu mamy rozeznanie w sprawie ewentualnie, czy ten węgiel, który zakontraktowaliśmy jako gmina, żeby sprzedać mieszkańcom, czy, czy on powiedzmy sobie, no powiedzmy w, ilu, w jakimś tam procencie bliskim stu rozejdzie się za tą kwotę, czy też nie? Dziękuję.
No tak, my nie zamawialiśmy więcej niż to wynikało z wniosków i wpłat od mieszkańców, więc nie zostaniemy z węglem.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w dyskusji? Proszę. Bartosz Góra.
Ja mam tylko prośbę na przyszłość, że jeżeli pojawiają się jakiekolwiek zobowiązania, tak jak na przykład tutaj to, które wynika z wyroku z dwudziestego października, aby ta informacja w miarę możliwości była niezwłocznie przekazywana radnym, żeby później na przykład, tak jak się zdarzyło, planując i uchwalając budżet, no mogliśmy mieć tą wiedzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja bym prosił technicznie, jakby można było to urządzenie głosujące Bogusława Gryka, który tam i, i pani Anię Matejak wyłączyć albo tutaj przekazać nam, bo będziemy mieli zamazany obraz głosowania. No tak, ale będzie... Nie ma znaczenia. Jeżeli nie ma znaczenia, dla mnie też nie ma, skoro to nie do protokołu, bo to za łącznikami są też wyniki głosowania. Skoro już nie ma dyskusji co do projektu uchwały, w takim razie zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Kołobrzeg na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo proszę, głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziesięciu radnych głosowało za przyjęciem uchwały, dwóch radnych się wstrzymało. Uchwała została podjęta. Następną uchwałą w naszym dzisiejszym porządku obrad jest po-, uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa zachodniopomorskiego. Jest to uchwała na druku numer czterysta czterdzieści pięć. Bardzo proszę, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, ktoś chce? I nie widzę. W takim razie zamykam dyskusję nad projektem uchwały i przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla województwa zachodniopomorskiego. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Jednogłośnie dwunastu radnych jest za podjęciem uchwały. Uchwała została podjęta. Następnym projektem uchwały jest nad projekt uchwały na druku numer czterysta czterdzieści sześć w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej miastu Truskawiec. Bardzo proszę, otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Proszę bardzo, Duńczak Miron.
Ja może jeszcze przed głosowaniem. Szanowna Pani Wójt, drodzy radni, w imieniu mniejszości ukraińskiej i społeczności Truskawca chciałbym Wam bardzo podziękować za pomoc, która w tym momencie naprawdę nawet w Truskawcu jest bardzo potrzebna. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby? Proszę bardzo.
Ja tylko takie pytanie techniczne jeszcze do tego, jeżeli będzie ustalone forma jakby transportu tego zakupu, bo rozumiem, że sprzęt będzie zakupiony u nas i transportowany, tak? Czy, czy w jakiejś innej formie? Bo byśmy ewentualnie chcieli, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli będzie organizowany ten transport przez gminę, ewentualnie dołączyć coś do tego transportu, czy będzie taka możliwość?
To znaczy tak, już w tej chwili mamy transport, który będzie obejmował również e, siatki, takie siatki, które są tak, dwadzieścia ton. E, oprócz tego jeszcze będzie transport żywności. E, w tym tygodniu mm, odbędzie się w gminie spotkanie z, mm, z przedstawicielem stowarzyszenia, który też się chce w to włączyć. Będziemy rozmawiać z człowiekiem, który to jest osoba z Ukrainy, ale prowadzi działalność tutaj u nas w Polsce, ma firmę transportową. Chcemy to zrobić wspólnie. Tutaj też z panem Mironem Duńczakiem to, to spotkanie odbędzie się w gminie, bo chcemy to zrobić, żeby to było jak najbardziej profesjonalnie, jak najbardziej bezpiecznie. Stąd też to, to spotkanie w gminie, ale jeżeli, jeżeli będzie jakaś pomoc jeszcze potrzebna, no to ja oczywiście pozwolę sobie na kontakt z państwem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Miron Duńczak.
W zasadzie, w zasadzie Pani Wójt wszystko powiedziała. Spotkanie się odbędzie w najbliższych dniach. Nie chcieliśmy tego robić wcześniej, nie wychodzić przed szereg. Po dzisiejszym głosowaniu wszystko omówimy, także będzie tam więcej towaru, tak jak pytasz, Tomek, jeżeli będziemy to robić, to poinformujemy Was i każda pomoc będzie potrzebna. Kwestia techniczna, to już będziemy omawiać w gminie, nie dzisiaj. Jeszcze raz Państwu dziękuję wszystkim.
Dziękuję bardzo. Skoro nie ma dalszych głosów w dyskusji, zamykam dyskusję nad projektem uchwały i przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej miastu Truskawca. Proszę bardzo, głosujemy. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Jednogłośnie dwunastu radnych jest za podjęciem uchwały. Uchwała została podjęta. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy porządek obrad sesji nadzwyczajnej. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie i zamykam pięćdziesiątą dziewiątą, pięćdziesiątą pierwszą.